Dobry wieczór, drodzy akwaryści. Kuba Jankowski z kanału Aquapasja się kłania. Dzisiaj kolejny filmik z mojej sześćdziesiątki, z mojego sześćdziesięciolitrowego baniaczka. Yy, jakie nowości tutaj mają miejsce? Cóż nowego i ciekawego się dzieje? Yy, <laughs> może z ciekawszych rzeczy to taka, że moje piękne pielęgniczki Borelli coś chyba szykują, coś chyba się dzieje. Samczyk jest bardzo ożywiony, samiczka tutaj pilnuje groty, którą sobie borelki upatrzyły. Tutaj ta, takie wejście pod anubiasem i tam borelki coś kombinują. Co kombinują, to się pewnie okaże za jakiś czas. Bystrzyki Amandy w ilości dziesięciu sztuk, które tutaj tak się ładnie w takiej mini ławicy prezentują, są co jakiś czas przegonione z jednego kąta akwarium w drugi, bo tak jak powiedziałem, pielęgniczki Borelli chyba coś szykują. Chyba tutaj będzie jakaś ikra albo przygotowanie chociaż do tej ikry. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam fajne doświadczenia, jeżeli chodzi o ramireski i ikrę. Miałem te rybki ładnych parę miesięcy, no i przez te parę miesięcy praktycznie co miesiąc dochodziła do tar-, dochodziło do tarła i co miesiąc były młode. Zobaczymy, jak to będzie z borelkami. Tutaj pięknie wybarwiony samiec, który chyba czeka na kolację, a ta niedługo będzie. No i tak to, tak to się ma, jeżeli chodzi o ryby. Trochę wyostrzymy. Jak widzicie, filterek Aquael Turbo pięćset z deszczow-, z deszczownicą tak sobie tutaj leniwie mieli taflą wody. Większy ruch wody chyba tutaj potrzebny nie jest. Mam takie ryby, które nie lubią zbytniego ruchu wody. Taki powinien im wystarczyć. O, widzicie samczyka w akcji, jak z szybkością torpedy i błyskawicy przegania małe bystrzyki, ale jakoś one są chyba sprytniejsze od niego. To jeżeli chodzi o ryby. Nic tutaj nowego, jeżeli chodzi właśnie o ryby, do powiedzenia nie mam, oprócz tego, że borelki coś kombinują. A jeżeli rzecz się ma roślin, to poskracałem bardzo, bardzo, bardzo rotale i tam ją z tyłu posadziłem. Nie jest ona w najlepszym stanie. Tutaj ja wiem, że zawaliłem sprawę, pozwalając rosnąć tej roślinie bez żadnych przycinek w moim czterdziestolitrowym baniaku. No i teraz, gdy starałem się coś zrobić z tego, co z rotali zostało, Co chyba nie mam z czego robić, bo jest ona w kiepskim stanie. Może jakoś odbije, może czubki uda się wsadzić w ziemię, no i one odrosną. Na razie jest tam gdzieś z tyłu, no i sobie jakoś egzystuje. Rogatek rośnie, on zawsze rośnie. Bardzo fajnie wystrzeliła Ludwigia. Ludwigia rośnie jak szalona, jest w fajnym stanie. Pocięłem dłuższe jej łodygi, posadziłem w nowych miejscach i te łodygi posadzone w nowych miejscach też już rosną, co mnie cieszy. Więc tej Ludwigi tutaj będę mieć chyba za jakiś czas całkiem sporo. Tak samo rzecz się ma, jeżeli idzie o tę piękną roślinkę, do której ja zbytnio szczęścia nie mam. Tutaj mam ten krzaczek pogostemona od Pawła Smoderka. U niego on rośnie jak szalony. U mnie rośnie, ale czy będzie rósł jak szalony, to się dopiero okaże. No i moje mikrozoria. Jedno, drugie, trzecie, czwarte. Jest tego sporo. Tak samo jak anubiasów. Tutaj są dwa takie maluchy. Maluchy jeszcze, które przetrwały z mojego akwarium trzydziestolitrowego. Później były w krewetkariach, a teraz wylądowały w sześćdziesięciolitrowym baniaku. Są obecnie w kondycji bardzo, bardzo fajnej, bardzo dobrej. Były w gorszej, ale jakoś udało się im wykaraskać. No i kolejne dwa większe anubia-, anubiasy od Pawła Smoderka, kawolistny, no i chyba jakiś inny, nazwy nie pomnę, ale obydwa ładnie rosną. Całość baniaka wygląda bardzo dziko i tak ma wyglądać. Niektórym się to podoba, niektórym nie, no ale oczywiście każdy ma prawo do swojego zdania. Jeżeli ja, publikując cokolwiek w internecie, opowiadając o tym, pokazując to, yy, na to się godzę, no to muszę też godzić się na różne opinie. Samych achów i ochów na temat swojego zbiornika nie mogę mieć, bo przecież nie, nie jest aż tak ładny, żeby tylko się nad nim zachwycać. Mnie się podoba, komuś innemu nie musi. Co do roślin jeszcze tutaj powiem może tyle, że zwartki, które też mam od Pawła, yy, tutaj mam takie trzy sadzonki, dwie są tutaj pod korzeniem, widać ich liście, one ładnie rosną, a akurat pechowo taka zwartka na froncie w rogu zbiornika z przodu nie przetrwała przekładki, rozpuszcza się na potęgę, ale rozpuszczają się tylko stare liście, a coś tutaj już z ziemi ta roślinka zaczyna wypuszczać, coś zaczyna wyrastać, więc może coś z tego będzie. Krewetki Jakoś żyją w tym baniaku. Bystrzyki tłuste, ładne, fajnie to wszystko wygląda. Moi drodzy, dzięki za, za uwagę. Jeśli Wam się moje filmiki podobają, to mnie to bardzo cieszy. A jeśli nie, to trudno. Miłego dnia życzę, trzymajcie się i do następnego.